Witajcie w nowym roku, z tej strony Smalec oraz...
Piernik. Zrobiliśmy sobie przerwę w naszym lekko skromnym, niemniej jednak y, sylwestrowym melanżu, żeby złożyć wam najserdeczniejsze życzenia, które zacznie Smalec.
Tak, wszystkiego najlepszego dla naszych em, subskrybentów i wszystkich, którzy nas oglądają e, i żebyście mieli radość z, od, z oglądania nas e, i w ogóle wszystkiego najlepszego. Teraz Piernik.
Ja dołożę e, życzenia tego, czego sami sobie na pewno chcielibyśmy życzyć, czyli zdrowia, ogólnie pomyślności, jakichś e, fajnych, prawda, imprez oraz e, wielu bardzo fajnych e, spędzonych film, e, chwil e, w dwa tysiące dwunastym roku oraz y, takie nasze pobożne życzenie, żeby was, czyli naszych subskrybentów, było w tym nadchodzącym, znaczy nadchodzącym, Jezus Maria, to już w ogóle co ja pierdzielę. W każdym razie, w tym dwa tysiące dwunastym roku, żeby było was, czyli naszych subskrybentów, jak najwięcej i tego życzymy akurat sobie, a wam zdrowia, pomyślności i wielu fajnych spędzonych chwil. Teraz Smalec.
Dobra, no to ja już bym mógł się pożegnać tutaj. Chodź Piernik, pożegnamy się. Do, na, na razie, cześć.
trzy, osiem. Siema! Yo.